Nareszcie jest. Ruszył długo oczekiwany program. Już od szesnastego czerwca wydawane są karty dużych rodzin.
Od szesnastego czerwca wyszła tak zwana Ogólnopolska Karta Dużej Rodziny, która uprawnia rodziny wielodzietne, czyli rodziny posiadające minimum trójkę uczących się dzieci, dzieci do osiemnastego roku życia lub, jeżeli dzieci się uczą obojętnie w jakiej szkole, do dwudziestego piątego roku życia. Karta ta uprawnia do korzystania z różnego rodzaju ulg na terenie całego kraju. E, Są to ulgi w przewozach regionalnych, w muzeach, w ośrodkach sportu, także w miejscach, e, w firmach prywatnych. siedemdziesiąt dwie rodziny złożyły wniosek o taką kartę. Mamy nadzieję, że jakby akcja się ruszy do przodu i tych rodzin będzie coraz więcej. E, Szacujemy, że do końca roku takich wniosków będziemy mieli około dwustu.
Gdzie w Kwidzynie członkowie dużych rodzin mogą skorzystać ze zniżek? Nigdzie. Ani pływalnia, ani kinoteatr, ani komunikacja miejska i przedszkola nie uczestniczą w programie. Powodem jest brak uchwały Rady Miejskiej wdrażającej program lokalny. Ale czy taki program jest w ogóle przygotowywany? Zastępca burmistrza Roman Bera unika odpowiedzi na to pytanie. Tymczasem zaczął się rok szkolny, a z nim kolejne wydatki. Dla rodzin wielodzietnych to wydatek kilkukrotnie większy, podobnie jak codzienne koszty utrzymania. Być może czas przedwyborczy skłoni samorządowców do zatroszczenia się o lepsze warunki do życia i lepszą przyszłość swoich mieszkańców.